Witam serdecznie wszystkie osóbki urodzone pod znakiem A. No i wyście się już doczekali swojego horoskopu na luty 2024, 26, przepraszam. Także ktoś z roku 2024 może się objawić w tym miesiącu u Was, więc na to zwróćcie uwagę, bo nie na darmo coś się mówi, nie ma przypadków. Co dla Was, moi kochani? Przypomnienie dla tych, którzy mnie nie znają albo którzy zapomnieli. Nazywam się Renata, kanał YouTube Wiedmiła Renata Gebo, prowadzę razem z mężem Robertem Dorianem. Zapraszam Was oczywiście na inne czytania, jak i również na medytację. <clears throat> Moi kochani, to jest czytanie zbiorcze, niekoniecznie może z Wami rezonować. Łap to, co do Ciebie idzie, co nie łap, to co nie, to nie łap. Sprawdź swój ascendent, księżyc lub znak wedyjski. W opisie do filmu masz linki do wyliczenia sobie właśnie tychże znaków. A my przechodzimy do czytania. Oprócz normalnego horoskopu dla Was, taroskopu, macie do wybrania czuję, czyli to na tym kanale czuję, to co Twoje serduszko czuje, co Ci dyktuje, dodatkowe karty, na które masz wpływ sam. Są trzy opcje. 1 kielich, 2 dzwonek, 3 kadzielnica. Wybierasz sobie którąś z tych opcji i na końcu powiemy, jakie dodatkowe karty sobie wybrałeś. My przechodzimy teraz do czytania. Twoja aura. A mianowicie Twoja aura to jest arcykapłanka, kapłanka. Kapłanka to jakieś tajemnice, czy trzymanie sekretów, więc dla Ciebie ważne teraz będzie czas wyczekiwania, obserwowania, co się dzieje, wyciągania wniosków. Wstrzymaj się z działaniem, a jeśli już, to pod wpływem intuicji. Słuchaj intuicji. To nie jest dobry moment na podpisywanie jakichś tam nowych umów, tak, takich na gorąco, lub też głośno mówienie tego, co zamierzasz zrobić. Ty masz się przyczaić, jak ten lew, który pilnuje zwierzynki, zanim ją upoluje, to się przyczaja, obserwuje, by do jego widoku zwierzyna się przyzwyczaiła i nie spodziewała się nic złego. Tak samo ty powinieneś taką strategię przyjąć. W pracy może panować atmosfera niedomówień. Ktoś może przed tobą ukrywać jakieś takie pewne decyzje, które będą zapadać za zamkniętymi drzwiami. Wskazówka dla ciebie to działaj po cichu. Najwięcej ugrasz, obserwując konkurencję lub współpracowników. Nie zdradzaj tego, co zamierzasz uczynić, tak? Pilnuj, poluj, a w odpowiednim momencie wyskoczysz. Ty masz bardzo silną taką przebojowość, tak?
Ty masz dużo wiedzy, ale zamknij języczek za ząbkami, obserwuj, a w odpowiednim momencie wkroczysz, ale po cichu. Co ta karta może mówić też o relacjach? Ludzie mogą odnosić wrażenie, że jesteś nieco wycofany, chłodny. To jest, tak jak już wspomniałam, słuchanie zamiast mówienia. No, czyli musisz się uzbroić niestety w cierpliwość i obserwować. Dzięki temu ktoś może powierzać ci twoje sekrety, a wiadomo, to jest też dobra moneta potem na wymianę. Jeśli to możliwe, to unikaj konfrontacji. Nie rozwiązuj niczego na siłę, natychmiast już. To, co lubisz robić, żeby nie było niedomówień, oczyszczam atmosferę, ryknę i ma być. W tym miesiącu lepiej przeczekać, bo prawda i tak sama wyjdzie na jaw pod koniec miesiąca i możesz tylko zyskać w oczach innych poprzez to, że nie klepałeś językiem na prawo i lewo. Jeśli masz coś do załatwienia w urzędach, tak, to uważaj na detale, czy tam jakieś umowy podpisywać. Arcykapłanka sprzyja studiowaniu dokumentów, nawet masz tutaj taką księgę, którą trzyma, tak? Więc w urzędach czy bankach, czy jakichś innych podpisywaniach umów czytaj dwa razy, szczególnie to, co ma mały druk. Będziesz mieć dobrą intuicję do ludzi, więc jeśli urzędnik wyda ci się jakiś niechętny, to z nim nie walcz. Spróbuj wczuć się w jego atmosferę, nastrój i spróbuj tak zadziałać dyplomatycznie. W zdrowiu słuchaj swojego organizmu, bo ta karta mówi, że mogą pojawić się jakieś ukryte procesy, które gdzieś tam możecie pobolewać, gdzieś tam możesz mieć jakiś katarek, łamanie w kościach. Nie ignoruj tego, bowiem ciało daje ci znać, żeby zrobić jakieś badania, tak? Więc wykorzystaj to. Przemiana, jaka może w tobie zajść, to psychologiczna, tak? Możesz nagle zrozumieć motywy osób, które wcześniej ciebie irytowały, dlaczego tak robiły, o co chodzi. Jest to miesiąc zmian. Tak jakby teraz to podsumowując, to nie forsuj niczego na siłę, pozwól sprawom płynąć własnym rytmem i wygrasz, jeśli będziesz tą osobą w pokoju, wśród ludzi, wszędzie, tak? Która wie najwięcej, ale mówi najmniej. No, lewki, wy lubicie być na piedestale, tymczasem ta karteczka mówi o tym, by być tym obserwatorem, czyli lwem w czasie przygotowania do polowania. Lew nie wpada na polanę, tak, i nie robi sobie tak, że Sru, przybiegłem tup tup i poluję na gazelę. On najpierw chodzi po cichu, tak? Ukrywa się w trawie, przygląda się, w ogóle to i tak polują stadami, ale dla przykładu chowa się, tak? Przygląda się i w momencie, gdy zwierzyna się już niczego nie spodziewa, bo krajobraz jej się wydaje spokojny, atakuje. Tak ty w tym miesiącu przyglądaj się, słuchaj intuicji, ona ci podpowie, w którym momencie wkroczyć. Dobra, nasze pytania. Ty w tym miesiącu 7 denarów. Czyli to, co zasiałeś w styczniu, jakie umowy podpisałeś, tak, ewentualnie co się zadziało jeszcze wcześniej, teraz będzie wznosiło plony. Więc w lutym jest powiedziane, żeby uzbroić się w cierpliwość. Ty lubisz szybkie efekty, ale 7 denarów mówi o czasie doglądania plonów. Dlatego jest to dobry moment, w którym oceniasz, czy twoje dotychczasowe wysiłki przynoszą owoce. Jeszcze przy tej kapłance to jest powiedziane, żeby niczego nie przyspieszać, tylko powoli poczekać. Wszystko samo się wyklaruje. Na początku trzeba koło tego mocno chodzić, bo jak zasiewasz roślinkę, ona potem kiełkuje, trzeba jej wyrywać chwasty, bo ją zdominują i nie urośnie już taka. Może gdzieś się przebije, ale nie będzie dorodna i piękna. Tak samo ty masz teraz obserwować, bo teraz będą dopiero pomalutku kiełkować owoce twoich czynów i odpowiednie chwasty w odpowiednim momencie wyrywać. To jesteś ty w tym miesiącu. Przyglądasz się, obserwujesz, czekasz i działasz wtedy, kiedy trzeba. W relacjach związkowych chciały wyjść dwie karty. Pierwsza trójka, a potem dwójka. Czyli możecie mieć jakieś plany na jakieś wspólne wyjazdy, podróże, zmiany, przeprowadzki, kupna, wyjazdy. I w stałych związkach to jest taka potrzeba wspólnego planowania życia. Czy to na przykład oświadczyny, no bo stały związek to może być ktoś, z kim jesteś rok, dwa, 5 lat, 5 miesięcy, tak? No 20 lat, a nie mieć ślubu. A tutaj mogą takie deklaracje również paść. Trójka buław patrzy w dal, ale dwójka buław z kolei to podejmowanie decyzji o kierunku. Czyli będziecie podejmować decyzję, co dalej z waszym związkiem, co dalej, jaki wyjazd możecie planować już na wakacje, no może na walentynki, nie wiem, a potem pomalutku ruszacie ku temu czemuś, robicie wszystko, by działać, tak? Podejmowanie decyzji po prostu co dalej w różnych kwestiach, dopasujcie do siebie. Single.
Dla singli luty to czas takiego wyrównywania energii. Jeszcze się zastanowicie, co wywalić ze swojego życia, a co zostawić, tak? Może być tak, że przyciągniesz to, co sam dajesz. Czyli jeżeli od siebie dajesz wiedzę, poczucie spełnienia, opieki, to to samo możesz otrzymać w tym miesiącu. Jeżeli z kolei dajesz strach, złość, no to to otrzymujesz, tak? Jeżeli będziesz szukać przygody, to przygodę otrzymasz. Zależy, na co jesteś nastawiony. Tutaj dla niektórych jest też taka podpowiedź, że może dojść do spotkania z kimś spod znaku wagi albo kimś, kto ceni sobie szczerość i takie dobre zasady, takie prawe zasady, moralność, bo to nie będzie czas na przelotne romanse, ale na budowanie takiego czegoś opartego na jasnych regułach. Także możesz taką osobę spotkać. Gdzie? W urzędach. W urzędach wszelkiego rodzaju, tak? W jakichś bibliotekach, na jakichś spotkaniach, w ośrodkach pomocy, typu, nie wiem, wolontariat w schronisku dla zwierząt. No gdzieś w takich miejscach możesz spotkać. Tak? Albo kogoś, kto głosi prawe słowa w jakichś grupach dyskusyjnych, to tam też możesz znaleźć. Dobrze, ty w relacjach z innymi ludźmi. No i moi kochani, wy lubicie działać, jesteście raptusiewiczami, tak? I tutaj może pojawić się taka ostra dynamika z otoczeniem, znajomymi, sąsiadami, może ludźmi w pracy i możesz być bardzo bezpośredni, za dużo walić prosto z mostu. Dlatego ta karta ostrzega o tym, że uważaj, co mówisz i do kogo mówisz, bo przy twoim znaku lwie i jeszcze przy kapłance możesz wychlapać jakieś sekrety, których nie należałoby mówić, tak? Pamiętaj, żeby twoja szczerość nie była raniąca dla innych, bo później sam lub sama odczujesz na sobie swój własny bicz. Jeżeli chodzi o rodzinę, to w sferze domowej możesz czuć się troszeczkę bardzo zmęczony, wykorzystywany, albo że to ty musisz nad wszystkim czuwać, pilnować, tak? Że dochodzi do jakichś takich zwalania na ciebie pracy. Możesz mieć wrażenie, że nie dostrzegasz nowych możliwości, bo ciągle skupiasz się na tym, co ci nie odpowiada, zamiast szukać rozwiązań i skupiać się na tym, co odpowiada.
Tak? Co jeszcze? Przy karcie kapłanki i przy tej karcie jest, czyli dziewiątce buław, jest taka rada: zajrzyj w głąb siebie i sprawdź, czy oferta, którą odrzucasz, nie jest tym, czego potrzebujesz, czyli że z rodziny ktoś chce wyciągnąć pomocną dłoń, a ty ją odrzucasz. Ktoś może chcieć się pogodzić, a ty to odrzucasz, tak? Możesz chronić się też przed wścibskimi właśnie krewnymi, bo rodzina będzie mieć tendencję zwalania problemów na twoje barki. Dobrze, lecimy dalej. Praca, biznes i praca. Masz tu 4 puchary, więc w obecnej pracy, w której jesteś, ale bo część z Was być może zaczynała nową pracę w styczniu. To Was nie dotyczy. Dotyczy tych, którzy są jakiś dłuższy czas w jakiejś pracy, więc w tej pracy możesz poczuć znużenie lub poczucie stagnacji. Możesz mieć wrażenie, że nie dostrzegasz nowych możliwości, bo skupiasz się na tym, co nie jest takie. Co nie jest takie, zamiast patrzeć te pozytywne aspekty w pracy. Natomiast dla tych z Was, którzy gdzieś dopiero zaczęli nową pracę, to jest takie, może wystąpić takie poczucie, po co ja to robiłem, po co w to wchodziłem, w starej pracy było mi lepiej. No ale pamiętaj, masz tutaj uzbroić się w cierpliwość, więc uzbrój się w tą cierpliwość, przyglądaj się tej pracy. Wiadomo, początki zawsze są ciężkie, tak? Także tutaj tak jest. Dla tych, którzy są dłuższy czas, mają jakiś biznes, może wpaść nowy kontrahent, ale przyjrzyj się mu. Dla tych jeszcze może wpaść jakaś oferta, ktoś będzie chciał cię podkupić z tej firmy, to też się tej ofercie dobrze przyjrzyj. Dobra. Natomiast dla tych z Was, co szukają pracy, karta mocy mówi bardzo dobrze. Przy kapłance to nie chlap językiem, gdzie szukasz pracy, tak? Twoja karta tej mocy jest to karta taka mocna, jest bardzo dobra na znalezienie pracy. Tu jest powiedziane, że możesz mieć sukces, bo moc to sukces. Możesz mieć sukces i znaleźć tą pracę, tak? Znajdziesz tą pracę dzięki takiemu zaparciu się, ale też opanowaniu, nie chwaleniu się, tylko takim spokojnym podejściu, zgodnie z tym obserwując, gdzie szukać. Tam, gdzie wymagana jest praca z ludźmi, dyplomacja, tak? Jakiś autorytet. Wszędzie, gdzie możesz być z ludźmi, pracować z ludźmi dla ludzi. Zawody, jakie ewentualnie mogłyby to być, to jakaś branża beauty, praca ze zwierzętami, gdzieś w kierunkach rehabilitacji, albo jeśli masz jakieś kwalifikacje, to tam, gdzie zarządzanie zespołem ludzi, a także takie zawody, które wymagają dużej odporności psychicznej.
Tak? Tam możesz szukać. Co ci może pomóc lub przeszkodzić? Pomoże ci otwartość na nowe, subtelne sygnały, intuicyjne wiadomości, więc słuchaj tej intuicji. Ktoś młodszy może ci wskazać jakiś kierunek, albo nowa, świeża idea, nowy pomysł może ci pomóc, jak coś rozwiązać, bo to będzie łatwe. Natomiast przeszkodzić ci może nadmierna wrażliwość, albo branie wszystkiego do siebie tak jak dziecko, bo to paź to takie dziecko jeszcze, tak? Taki młodzieńczyk i branie wszystkich słów do siebie, nie dostrzegania niuansów, że ktoś na przykład sobie żartuje. I nie pozwól, by takie emocje przyćmiły twój blask, tak? Więc patrząc na to wszystko, to luty będzie dla ciebie czasem balansu między działaniem a wewnętrzną mądrością. Masz naprawdę wszystkie narzędzia, by wygrać, w czymkolwiek się nie chwycisz, pod warunkiem, że przystopujesz swój lwi temperament. Ty z każdym znakiem i nie chodzi tu o związki, tylko ogólnie ty z każdym znakiem, ponieważ w życiu stykamy się z różnymi ludźmi spod różnych znaków. I co tutaj w lutym są dla ciebie za rady, jeśli chodzi o twoje relacje z innymi znakami? Z barankiem masz królowa pucharów, więc dobra zabawa, spotkania, romanse, rozmowy o takich duchowych sprawach. Ty z bykiem 10 buław. Uważaj, byk będzie tutaj się wychwalał, nie daj się sprowokować i pokazywać, że jesteś lepszy. Tu musisz zacząć polować, czyli przyglądać się temu, co robi byk, by potem wykorzystać jego słabe strony. Ty w relacji z byk bliźniętami, 5 buław. Nie, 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 tu są kłótnie, tu są niedogadywanie, więc jeśli możesz, to unikaj właśnie bliźniaków w tym miesiącu, bo tutaj ciężko będzie Wam się dogadać. Raki, no to są jakieś tajemnice, więc tu mogą wystąpić jakieś romanse, tak? No, ukrywanie czegoś, tajemnice z rakami. Z lwami innymi zyski. Zyski, dobre umowy, dobre kontakty. Z pannami natomiast zadowolenie, spełnienie, pokazanie dobrego kierunku, poczucie, że idę w w coś dobrego, tak? Z wagami to właśnie dobre spotkania, dobre relacje i tutaj była mowa dla singli, że możecie spotkać wagę, gdzie ją spotkacie? Właśnie w schronisku dla zwierząt gdzieś tam, tak? Bo tutaj takie spacerki albo na spacerze z waszym pupilem. Ze skorpionami zapomnij, bowiem tutaj masz ciężkie myśli, trudne problemy, jakieś rzeczy, które będą ci powodować bezsenne noce i strach przed tym, co dalej, jak dalej. Ze strzelcami możesz sprawy biznesowe załatwiać, tu możesz na tym wyjść bardzo dobrze i nawet może się połączyć, że może jakaś spółka wyjdzie, chociaż mówiły jaskółki, niedobre są spółki, ale może tutaj coś zaświecić. Z koziorożcami niekoniecznie, bo koziorożce to pójście na noże, a z wodnikami, uwaga, wodnik, możecie kusić, wabić, nęcić, no i tutaj mogą wypaść sprawy takie jak łóżkowe, więc zabezpieczaj się wtedy, ale tu może namawiać cię do picia, do jakichś używek, do ruletek, więc uważaj, to jest twój zły duch na ten miesiąc. A z rybkami to bardziej zagłębisz się w duchowości. Tyle jeśli chodzi o te nasze czytania, a teraz przejdziemy do waszych wyborów. Co tam dla Was w tych wyborach? Tylko zrobimy sobie miejsce. Co dla Was w tych wyborach? Dla tych z Was, którzy wybrali sobie kielich. Co my mamy dla kielicha? Wasza runa na ten miesiąc to runa Naudis. Potrzeba zmiany. I będzie to polegało na tym, że runa ta odkryje te twoje słabe strony i może zacząć coś wymiatać z twojego życia i po to, by zmusić ciebie do działania, tak? I mocno tutaj zaakcentują się osoby z trygonu ziemi i ognia u ciebie. Przekaz dodatkowy dla ciebie, co karty same chcą powiedzieć bez pytań. Skup się na pracy, skup się na biznesie, na pieniądzach, idą nowe, łap tą nową propozycję dotyczącą rzeczy finansowych. A jeśli już wszedłeś w tą nową, to pracuj, nie leniuchuj, tak? <clears throat> Nie zniechęcaj się, bo potem to przyniesie kokosy, wypłynięcie na głębszą wodę. Od aniołów masz prezent, więc jakiś prezent ci się szykuje w pozytywnym tego słowa znaczeniu, a karty pozytywnej duszy masz kosmiczni przodkowie. Wyraź swoje obawy, a dostaniesz odpowiedzi, jak się z nimi uporać. Dobrze, dla tych z Was, co wybrali dzwoneczek, Co my tu mamy dla dzwoneczka? Jakie karty? Runka dla Was. Macie tutaj zlepek run, które symbolizują żywioł powietrza. Jasne myśli, świeże pomysły, wywiewanie tego, co toksyczne z Twojego życia, tak? I przywiewanie nowości w Twoje życie, które warto złapać. Ludzie z trygonu powietrzna mocno się zaakcentują w tym miesiącu dla Ciebie. I przekaz dla Ciebie to tak. Coś musi odejść, by wzrosło coś, tak? Przyglądaj się wszystkiemu, zanim podejmiesz decyzję, czyli takie porządki, bym powiedziała, usuwanie jeszcze starych, toksycznych rzeczy po to, by nowe mogło mocno wzrosnąć. Czyli to, co mówiłam, wyrywanie roślinek wokół tego, co zasiałeś, czyli tych chwastów, by to nowe mogło mocno wybuchnąć, bujnie wybuchnąć u Ciebie. Narodziny, czyli rodzi się coś dla Ciebie nowego od aniołów, a pozytywnej duszy czyść i aktywuj, czyli oczyść się i aktywuj chęć do działania po to nowe. Stwórz dla siebie świętą przestrzeń, czyli stwórz sobie takie miejsce, w którym możesz dokonywać kreacji, wibracji, spokoju, tak? Przestrzeni serca najlepiej. Dobrze. I dla tych z Was, co wybrali kadzielnicę, mamy tutaj runa fechu, zasobność materialna, dopełnienie. No to będą się pchały okazje do zarobienia. Łap te okazje, chwytaj to. Ta runa narysowana będzie przyciągała do ciebie możliwości na zarabianie, na obfitość w twoim życiu i mocno zaakcentują się osoby z trygonu ognia. Co dla ciebie tutaj masz? Umiarkowanie, kochankowie i trójka pucharów. Te karty mówią o tym, zachowaj umiarkowanie w jedzeniu i piciu. Nie podążaj za jakimś tam spotkaniem, które troszeczkę spowodowało motylków w twoim brzuchu, że to zaraz będzie coś na stałego. Ciesz się, baw się, ale zachowaj we wszystkim umiar, tak? Czyli jakichś tam obiecanek, rozmów nie bierz na serio, tylko się temu przyjrzyj, czy tak faktycznie będzie. Pocieszenie, więc w trudnych chwilach zwróć się do swoich aniołów, a otrzymasz pocieszenie. Widzenie trzeciego oka, tak? Trenuj swoje myślenie, bo o czym myślisz, to przyciągasz, ale też przećwicz swoje, rozbudź swoje trzecie oko. Życzę Wam cudowności i niech się w Waszym życiu dzieją cuda i zapraszam oczywiście na inne czytania na tym kanale.